Dziś, 25 lipca 2025 roku, Prime Video w Polsce podjęło zaskakującą decyzję, eliminując z katalogu swojego serwisu streamingowego kultową trylogię filmową Władca Pierścieni. Trzy powiązane ze sobą filmy, Drużyna Pierścienia, Dwie Wieże oraz Powrót Króla, wkrótce przestaną być dostępne w ramach subskrypcji Prime. Od teraz widzowie będą mogli jedynie wypożyczyć je lub zakupić osobno w wybranych platformach. Warto w tym miejscu przypomnieć, że Władca Pierścieni to nie tylko seria filmów, to epicki, trzyczęściowy podróż w świat fantastyki, stworzony na podstawie powieści J. Tolkiena noszącej tę samą nazwę. Reżyserem trylogii jest Peter Jackson, który wraz z żoną Fran Walsh oraz Philippą Boyens odpowiadał również za scenariusze. Cała trylogia przedstawia decyzje, niepewności i walki związane z wojną o pierścień w świecie Śródziemia, a centralną postacią w tej opowieści jest hobbit Frodo Baggins. Frodo, który zostaje obdarzony niezwykle niebezpiecznym zadaniem zniszczenia pierścienia władzy, staje przed wyzwaniem, które może zakończyć się jedynie w ogniu ogniska szczelin zagłady. W chwili, gdy Frodo wyrusza na swoją misję, zło w osobie mrocznego władcy Saurona, który planuje odzyskać utracony pierścień, rozpoczyna wojnę, próbując powrócić do dawnej mocy. Chociaż filmy opierają się na prozie Tolkiena, ich twórcy zdecydowali się na różne odstępstwa od książkowego pierwowzoru, co sprawiło, że wiele wątków zostało rozszerzonych lub zmodyfikowanych w porównaniu z oryginałem. Jednak nie można negować ich sukcesu. Trylogia Władca Pierścieni zdobyła w sumie 17 Oscar filmowy, z czego aż 11 przypadł trzeciej części Powrotu Króla. Film ten zyskał uznanie w całym świecie, dorównując tym prestiżu dziełom takim jak Titanic czy Ben Hur. Seria zdobyła także dziesiątki innych nagród, w tym Złote Globy, nagrody BAFTA oraz Saturny, co czyni ją jedną z najbardziej utytułowanych w historii kina. Biorąc pod uwagę, jaką popularnością cieszy się ta trylogia, trudno nie zastanawiać się, co spowodowało decyzję Prime Video. Czyżby to był tylko krok w kierunku odświeżenia oferty, czy może zwiastun większych zmian w dostępności klasycznych dzieł? Zachęcamy do dzielenia się swoimi spostrzeżeniami na temat tej nietypowej sytuacji. Czy te kultowe filmy wciąż mają dla Ciebie wartość? A może masz pomysł na temat, którym powinniśmy się zająć? Zgłoś to, korzystając z czerwonego telefonu Radia Z.